Więc siemanko, witam was w kolejnym odcinku z CSGO. Dzisiaj zagramy sobie 1 na 1 z Jedim.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, siema. Dzisiaj przyszedłem na kanał Nestera go rozwalić.
Znaczy no Jedyy mnie rozwali, znając życie, bo on ma Golda 3, a ja Silvera 4. Niestety kamerki Jediego nie ma, bo kurde, komputer Jediego to kupa. Wbijajcie na kanał Jediego, subskrybujcie go.
A zapraszam, jakby ktoś chciał, możecie dać suba.
<laughs> No kurde. Ile łapek pod tym odcinkiem mają dobić Jedyy?
A ile ci dobijają?
No, z 1000 dadzą radę.
Tak? To ma być 1020.
No. Dobra, 1020 łapek w górę i zaproszę jeszcze Jediego do jakiegoś odcinka.
Kurde, nawet nie wiedziałem skąd żeś mnie od tego pierdyknął. Patrzyłem się całkiem w inną stronę.
No.
Ja bym chciał powiedzieć, że ja w CS 2 tygodnie nie grałem.
Ja jestem kozakiem.
<laughs>
No, znajcie wymówkę Jedyy zawsze, więc lusik.
Nie no, czekaj, już podpinam myszkę.
<laughs> A ja monitor włączam. O kurde.
Jak ty chyba haksy odpaliłeś.
No więc... <laughs> Jak ja chyba na odcinkach muszę cisnąć u siebie, bo wiesz, będą mnie wyzywać.
Jak ja ci chyba fory dałem.
A ogólnie, jak oglądacie ten odcinek, jestem w Grecji. Życzcie mi miłego pobytu. I ja taki youtuber porządny muszę nagrać odcinki. Jedyy ma zaraz mecz, a ja go wyciągam na odcinki.
Ta, zaraz mam mecz, ten kurde. Próbuję poślady.
O Jezus. O, ale mnie obiłeś.
Dostałeś?
No, 15 HP mam.
A to i tak, nie ma znaczenia, czy cię obiłem, czy nie, taka jest prawda, bo i tak jeden strzał i mnie nie ma.
Jezus. Ale ja, jakie lagi dostałem. Jedyy, ty wariacie. Jedyy pewnie zmienia rozdziałkę.
Specjalnie tak robię.
<laughs> Albo se router włącza i włącza. Ja cię... Nie no, nie rozwalę cię, dobra. Czyli 1020 łapek pod odcinkiem, tak?
Tak. Jak dadzą radę, będzie kolejny odcinek.
O Jezus. Dobra. Jak dacie radę, to dokładnie.
Ze mną.
Będzie kolejny odcinek i tym razem w następnym filmie będzie kamerka Jediego. Więc napiszcie w komentarzach pod tym filmem Jedyy Kupo, włączaj kamerkę.
Za 15 minut zbiórka, ja gram.
<laughs> Za 15 minut mam mecz, a Jedyy ze mną nagrywa.
Jeszcze w gaciach siedzę. W ogóle się nie ubrałem.
No bo wiecie, Jedyy <laughs> nagrywa ze mną, to <clears throat> teraz taka muzyczka będzie.
Tak.
Touch me Tyler, oh my ding ding dong.
Dobra, zaraz się pocisnę do 7, czy tam do 8 się gra, nie wiem.
O! No i coś słabo mi dzisiaj idzie.
Bym cię musiał chyba skanować.
Dostajesz coś przez te skany?
A prawie. Nie, nie dostałem.
Nic?
Nie, nic. O, teraz dostałem. Jedyy odpala haksy.
Nie odpaliłem, po prostu zmniejszyłem sobie czułość myszki na moją.
Ej, <laughs> tytuł odcinka
Kiedy odpala haksy i się wybijasz. <laughs>
Jedyy ugrywa bez spodni. <laughs> Co?
Da.
Jedyy wygrywa bez spodni. Ej, dobre to by było.
Tak, ja jeszcze nie ugrałem.
Jedyy przegrywa bez spodni. To też może być w sumie.
Kiedyś ściąga przy mnie spodnie. O.
O, to lepsze. To było dużo wyświetleń. Jedyy mistrz clickbait. O, obiłem cię chyba. Nie.
Tylko żeby się wybić.
No, dobra, nie obiłem cię. Ale my idziemy łeb w łeb.
No dobra, już koniec, bo ja nie grałem 2 tygodnie, masz farta.
Ej, wpadłem... Wpadłem ogólnie na pomysł i taki w sensie, że będzie seria. Stworzymy serię youtuberzy kontra widzowie, w sensie 5 na 5 i to by polegało na tym, że wzięlibyśmy 5 youtuberów, mógłby być Jedyy, moglibyście napisać w komentarzu, jaki skład youtuberów byłby najlepszy, pomijając mnie, czyli 4 youtuberów i kontra jacyś widzowie ogarnięci i byśmy mogli grać takie.
Zaraz napiszą Izak i pozdro.
<laughs> Ale takich youtuberów do 100K, wiecie, takich niskobudżetowych.
Obiłeś mnie.
<laughs>
Ty Nester nie wypłaci za odcinek.
Jaki, tam e-mail PayPala mi podasz swojego.
Już masz przecież.
Aha, mam, dobra, dobra. Tam ile tam chciałeś?
No jak się mówiłaś, no 300 za odcinek.
Dobra, dobra.
Dobra, to gdzie jesteś?
Wiesz co, ja wiem, gdzie ty jesteś. Co? Jakim ty cudem jesteś na dole?
Kurde, Nester, kozaku, gdzie ty jesteś? Zaraz mnie trafisz, ty jest po mnie.
A, obiłeś mnie. Ale mam lagi, Jedyy. Od twojego kombo. O kurde. No i 5-5.
Ja! Dwie amunicje mi zostały.
Znaczy wiesz, zawsze możesz przeładować.
Nie chce mi się. Rzucę broń. Dobra. Let's roll.
Ej, ty grasz w nożną, ta?
Tak. Kiedyś grałem w Unihokeja w Ekstraklasie, czaisz?
No to... Właśnie ja rozkminiałem, usłyszałem pierwszy raz Unihokej nazwę, co nie? Ja rozkminiałem, co to w ogóle jest. Ja takie, o, może podobne do hokeja, bo unihokej.
O. Hokej, tylko nie na lodzie.
<laughs> Na trawie.
Nie, to nie jest na trawie, to na hali.
Obstawiajcie wynik tego. Obstawiajcie wynik meczu Jediego. No kurde, nie ugram tego, tego meczu.
Teraz?
Dobra, wygrałeś, ta?
No.
Czy do 8? Do 8. No Jedyy wygrał bez spodni.
Jeszcze możesz to wygrać. Nie, będzie remis, będzie remis.
Taki tytuł odcinka. Skąd wiesz?
Kiedy ściąga przy mnie spodnie, gdzieś tam taką dupę murzyna.
Kumpel, gdzie ty?
Kurde. No i wygrałeś. Gratuluję, JEDYY.
Dziękuję, dziękuję, nie grałem w 2 tygodnie, pozdro.
No, on odpalił cheaty bez spodni. Dobra ludziska, to na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich odcineczków z Jedim, albo ten...
Dajcie łapkę do góry, 1020 łapek do góry, zasubskrybujcie mój kanał i elo.
Tak, dokładnie.
<laughs> Idę na mecz.
No <laughs> i siemano.
Siema.